Wszystkie wywiady i dotacje wyciągnięte z dupy zarobiła tyle kasy, że pewnie dobrowolnie dostałaby drugą kulkę.
Jesteś boska. Jesteś boska, mała.
Moja mama jest boska!
No parze jest.
Jesteś boska!
Jesteś boska!
Jest pani boska!
Jesteś boska.
Ona nie jest boska!
No tak, no, w pełni się zgadzamy.
Usługę pewnej o wiele, wiele, wiele bardziej znanej firmie w tym budynku i chcielibym przez tydzień nadzorowała ich pracę podczas tegorocznych juwenaliów.
Bez jaj.
Tydzień? Nie, nie, nie będziesz tu parkować przez jebany tydzień!
O, coś nie tak, Blitzo? Zamierzasz uciec, zmuszając kogoś innego do płacenia za hotel, kradnąc mu wóz,
Zabierając go trzy kręgi niżej i zerując moją kartę na jebaną jazdę konną. Cholera, kobieto, ty nigdy nie odpuścisz!
Zadław się papierem ściernym, dupku.